Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak narzędzia marketingowe mogą wzmocnić sprzedaż w Twoim e-commerce. Zacznijmy od pop-upów, tego powitalnego oraz exita. Pamiętaj o tym, aby systematycznie i skutecznie zbierać wszystkie zgody marketingowe od przychodzących do Ciebie odwiedzających, ponieważ statystyki mówią o tym, że kupuje między 1 a 3% nowo przychodzących klientów. Warto jest pozyskać do nich adres mailowy i poinformować ich, że będziemy powiadamiać o zbliżających się różnego rodzaju promocjach. Wykorzystaj również narzędzia marketing automation. To są wszystkie funkcje, które pozwolą Ci komunikować się z klientami na poczet kuponów rabatowych, które możesz wysyłać, powiadomień o pozostawionych koszykach, personalizowanych e-mailach, które będą uwzględniały produkty, które oglądał Twój kupujący. To bardzo dobrze działa, kiedy dostajesz krótkiego maila z informacją: oglądałeś te produkty, może wróć po nie, może kup je po prostu. Jeżeli możesz, zadbaj o tę sprzedaż produktów cyklicznych. Jeżeli wiesz o tym, że klienci powracają, żeby kupić dany produkt co miesiąc, co kwartał, warto im o tym przypomnieć. Bardzo fajnie też konwertuje data urodzin. Możesz w formularzu zapisu do newslettera dodać takie pole, prosząc o wprowadzenie urodzin, a wtedy system automatycznie wyśle do klienta w dniu urodzin maila, na przykład z wcześniej przygotowanym kuponem rabatowym. Pamiętaj o etykietach produktowych, czyli to są te wszystkiego rodzaju widgety, które widzimy, wchodząc na listingi, widzimy, wchodząc na stronę główną. Dlaczego to jest bardzo ważne? Dlatego, że od razu komunikuje klientowi, co jest w promocji, na co warto zwrócić uwagę, czy też jakiego rodzaju to jest po prostu rabat. Skorzystaj z narzędzi do wysyłania SMS-ów. Często Twój sklep oferuje taką gotową integrację, która pozwoli nie tylko wysyłać maile do klientów, ale też również powiadamiać ich SMS-ami. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wciąż SMS ma kosmicznie wysoką dostarczalność. Nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale ponad 90% SMS-ów jest odczytywanych w pierwszej minucie od dostarczenia. E-mail nie ma takiej konwersji. Także dzisiaj tyle ode mnie. Zasubskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych filmach.